Więc tak, jeśli chodzi tak naprawdę o funkcję kwadratową, żeby rozwiązywać zadania otwarte, wystarczy tak naprawdę, że podzielicie sobie tą kartę wzorów. Gdy będzie mowa o wierzchołku, to będziecie korzystać z postaci kanonicznej, która jest dokładnie tutaj. Natomiast gdy będzie mowa o miejscach zerowych, to po prostu będziemy korzystać z postaci iloczynowej. Więc jak będzie jakaś mowa o wierzchołku, to będziemy postać kanoniczną. Gdy postać iloczynowa, to będziemy korzystać, gdy będą miejsca zerowe, to będziemy korzystać z postaci iloczynowej. Z postaci ogólnej, głównej nie będziemy raczej korzystać. W zadaniach otwartych rzecz jasna. Co tu jeszcze warto, żeby znać? Warto znać, że wierzchołek to jest taki bardziej szczególny punkt, ponieważ to jest P i Q. P to jest minus B przez 2a, ale P to także jest oś symetrii, której nie ma w karcie wzorów i to jest też x1 plus x2 przez 2. Więc ten wzór warto znać, bo nie ma go w karcie wzorów. I też można sobie zobrazować parabola skierowana do góry, no to będzie taka parabola. I tutaj mamy najmniejszą wartość tej funkcji, czyli w wierzchołku. Natomiast gdy a będzie mniejsze od zera, to tutaj mamy największą wartość tej funkcji, która jest w wierzchołku. A pamiętamy, że zbiór wartości funkcji, no to patrzymy po prostu na y. I tak, mamy pierwsze zadanie. I już do pierwszego przecinka widzimy tutaj, możemy sobie wypisać a równa się 2. A równa się 2. I następnie mamy wierzchołkiem jest punkt W równa się 4,0. I można to zrobić na dwa sposoby. Ponieważ my musimy obliczyć B i C, to teraz ja sobie zobaczę, gdzie jest B i gdzie jest C w karcie wzorów. B na przykład jest tutaj. C na przykład jest tu, ale zaczniemy od B. B na przykład jest tu, a wiemy, że przecież wierzchołek to inaczej jest P przecinek Q, gdzie P to jest minus B przez 2a. Więc teraz analizując, co mamy, mamy P, mamy A, jesteśmy w stanie to policzyć. Czyli to będzie 4 i podstawiamy 2 razy 2. Od razu to mnożę razy 4 i mamy 16 równa się minus B.
I minus 16 równa się b. No i teraz jest pytanie, jak my możemy policzyć c. Jak na przykład nie będziecie widzieć, gdzie możemy znaleźć c, to zawsze warto sobie to po prostu podstawić. Czyli f od x będziemy mieli 2x minus 16x plus c. Tak, i możemy teraz po prostu użyć tego wierzchołka jako normalny punkt, czyli to sobie weźmiemy jako x, to weźmiemy sobie jako y. Czyli tu będzie 0 równa się 2 razy, to powinno być do kwadratu, 4 do kwadratu minus 16 razy 4 plus c. Czyli mamy tak, 2 razy 16 i 16 razy 4 plus c. Czyli tu będzie 32 minus 64 plus c. I stąd wychodzi minus 32. Po przerzuceniu na drugą stronę będzie 32 równa się c. Czyli c równa się 32, b równa się minus 16. To jest odpowiedź do tego zadania. I pewnie pamiętacie, że jak przed chwilą mówiłem przecież, że gdy mamy wierzchołek, no to będziemy korzystać z postaci kanonicznej. Więc teraz z tej postaci kanonicznej skorzystamy. Więc mamy tak. Mamy tutaj postać kanoniczną. Pierwsze jest A. A mamy to jest 2. X minus P to jest 4. Do kwadratu plus, no i plus 0. I teraz tak, f od x to będzie tak, 2 x kwadrat minus 2 razy a razy b, czyli x i y, czyli 2 razy 4 razy x minus, nie, plus 16. No i teraz to wymnażamy, f od x 2x kwadrat minus, tu będzie 8 razy 2, 16x plus 32. I mamy, że a równa się 2, b równa się minus 16, c równa się 32. Też jak na przykład ktoś nie umie korzystać z postaci kanonicznej, może to sobie wymnożyć i zawsze dostanie postać ogólną. Oczywiście jest trochę na piechotę, ale ważne, żebyście nie stracili punktu. Co to jest oznaczone na zielono? Na zielono jest to oznaczone, co mamy już dane. Zawsze, gdy macie jakieś zadania za kilka punktów, to po prostu zaczynajcie liczyć to, co po prostu wiecie. To, co po prostu macie dane jakby i no i co możecie wyliczyć najszybciej.
I tak, w następnym zadaniu mamy tak, mamy dwa miejsca zerowe. Tutaj jak widać nie mamy żadnej pułapki. Czasami może być też zapisane x kwadrat plus bx plus c. Wtedy wiemy, że a równa się 1. To warto, żeby zauważyć, bo takie zadanie raz widziałem. I mamy tak, mamy dwa miejsca zerowe, to od razu wiemy, żeby skorzystać z postaci iloczynowej. Czyli ja tu od razu to podstawię. Czyli będzie tak, a razy x minus minus 2, czyli będzie plus 2, x minus 6. Dobra, czytamy dalej. Wykres funkcji f przechodzi przez punkt. I mamy obliczyć najmniejszą wartość funkcji. Dobra, i od razu do Was pytanie, czy takie zadanie może się pojawić, bo już kilka razy takie zadanie na webinarach robiłem i później mi ludzie pisali, że takie zadanie nie może być. O, już ktoś napisał. Ma być największa i najmniejsza wartość, ale w przedziale zamkniętym ma nie być. Takie zadanie jak najbardziej może być. Dlatego właśnie chciałem je pokazać. Więc już mnie tutaj wyprzedziliście. Dobra, wszyscy mówią, że może, więc już sprawa wyjaśniona. Więc tak, na początek nie skupimy się na tym, żeby obliczyć najmniejszą wartość funkcji, tylko co on tu w ogóle nam mówi? Najmniejsza wartość funkcji to wykres musi wyglądać tak, czyli to będzie w wierzchołku. Wiemy też, że a będzie musiało być większe od zera, żeby ramiona były skierowane do góry. Więc teraz po prostu obliczymy sobie to a. Na razie jeszcze nie wiemy, z czego będziemy wszystko liczyć, ale policzymy to a. Więc jak funkcja przechodzi, to ja ten punkt mogę zapisać jako f od jedynki równa się minus 5. F od x równa się y. Czyli pod x podstawię jedynkę, a f od x będzie się równać minus 5. Czyli a razy, tu będzie razy 3, 1 minus 5 to będzie minus 5. Tak, zgadza się. Podzielimy sobie obu strony przez minus 5, wychodzi 1 równa się a razy 3. I teraz musimy obliczyć a, więc dzielę przez 3. Dobra, mamy a. Dobra, no i do czego to a będzie nam potrzebne?
Jak mamy a, to mamy już całą funkcję. To jest 1 trzecia x plus 2 x minus 6. A jak macie całą funkcję, to już niczego nie musicie bać, bo jesteście praktycznie w stanie wszystko policzyć. Więc teraz zastanówmy się, jak możemy policzyć najmniejszą wartość funkcji f. Najmniejsza wartość funkcji f, wartość to jest y, a ona będzie w wierzchołku PQ. Czyli mamy to znaleźć. Pamiętamy też, że to jest po prostu zwykły x i zwykły y. A pamiętamy, że f od x to się równa y. A jak pamiętamy, że f od x równa się y, to ja pod x podstawię p, a pod y q. Wniosek z tego jest następujący, że jak policzymy p, a p mamy w karcie wzorów, to wyjdzie nam po prostu q. P możemy policzyć na dwa sposoby. To jest minus b przez 2a i x1 plus x2 przez 2. Oczywiście można tu skorzystać z obu tych wzorów, lecz najszybciej będzie, jak skorzystamy z tego, ponieważ no, mamy tu już x1 i x2. A żeby mieć b i a, musielibyśmy to wymnożyć i dostać postać ogólną. Więc tak, napiszę tutaj p, było minus 2 plus 6 przez 2 i równa się 4 przez 2, to będzie 2. I teraz tak, więc p to jest 2, czyli f od 2 będzie nam się równać q, czyli to będzie nasza odpowiedź. Więc ja po prostu pod f od 2 to będzie tak, 1 trzecia to będzie 4 razy minus 4. Czyli to będzie minus 16 przez 3. I to będzie odpowiedź do naszego zadania. Więc tak naprawdę jeśli chodzi o funkcję kwadratową, to musimy tutaj się nauczyć posługiwać kartą wzorów, a także wiedzieć mniej więcej, o co chodzi, czyli że zauważyć, że tutaj najmniejsza wartość funkcji to będzie po prostu w wierzchołku.